Jedno z najbezpieczniejszych miejsc do przechowywania informacji na świecie jest ukryte pod Watykanem, poza zasięgiem wzroku wszystkich. Rozciągające się na około pięć mil podziemnych tuneli, tajne archiwa Watykanu są fortecą zastrzeżonych informacji, dostępnych tylko dla nielicznych z najwyższym poziomem dostępu. Co może być tak potężne, tak wstrząsające, że wymaga całkowitej tajemnicy? A gdyby opinia publiczna miała dostęp do tej wiedzy, jak bardzo zmieniłoby się nasze rozumienie historii, religii i ludzkości? Odpowiedź jest niepokojąca. Według wielu źródeł archiwa przechowują dokumenty i artefakty, które podważają fundamenty ludzkiej historii. Krypty te rzekomo zawierają stłumione teksty starożytnych cywilizacji, ujawniające prawdy o zaawansowanych istotach, które kiedyś chodziły po ziemi. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Wśród tych ukrytych zapisów znajdują się szepty o Bibliotece Aleksandryjskiej, instytucji, o której sądzi się, że zginęła w płomieniach, ale w rzeczywistości została strategicznie splądrowana przed podpaleniem. Zamiast zaginąć, najważniejsze części jej manuskryptów zostały zabezpieczone w ukrytych depozytach, takich jak te pod Watykanem. Archiwa są wypełnione nie tylko książkami i papirusami. Niektóre świadectwa jezuitów sugerują, że w tych podziemnych komnatach znajdują się pozostałości istot pozaziemskich, szczątki szkieletów, które wymykają się konwencjonalnej antropologii oraz zapisy cywilizacji tak zaawansowanych, że ich sprawność technologiczna przewyższa nawet współczesne osiągnięcia. Relacje te mówią o Anunnaki, bóstwach wspomnianych w tekstach sumeryjskich, a także istotach opisanych w tradycjach ludu Dogon i zaginionych zapisach starożytnych cywilizacji afrykańskich i greckich. Teksty odzyskane z Iraku i innych regionów sugerują ponadto, że pochodzenie ludzkości może nie być tak proste, jak przedstawia to współczesna nauka. Istnieją przekonujące dowody na to, że wyrafinowane społeczeństwa rozwijały się na długo przed zapisaną historią, posiadając wiedzę na temat lotnictwa, broni, a nawet inżynierii genetycznej. Niektóre interpretacje sugerują, że wczesne hominidy zostały zmodyfikowane przez te zaawansowane istoty, aby stworzyć Homo sapiens sapiens nie w drodze naturalnej ewolucji, ale poprzez celową interwencję. Jednak prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego to wszystko zostało ukryte?
Odpowiedzią wydaje się być kontrola. Gdyby ludzie odkryli prawdę o tych cywilizacjach i ich postępie technologicznym, dominujące narracje władzy rozpadłyby się. Tłumienie tej wiedzy pozwoliło instytucjom religijnym utrzymać władzę duchową i historyczną, zapewniając, że tylko nieliczni wybrani dyktują wersję rzeczywistości, w którą wolno nam wierzyć. Przez wieki tradycje religijne i duchowe podkreślały znaczenie modlitwy i wiary, jednak pomimo zbiorowego oddania miliardów ludzi, świat pozostaje chaotycznym i podzielonym miejscem. Wojny szaleją, niesprawiedliwość trwa, a cierpienie trwa. Jeśli boska interwencja istnieje, dlaczego wydaje się tak wybiórcza, niemal arbitralna? Niektórzy twierdzą, że nie jest to brak boskiej obecności, ale raczej niezrozumienie struktury samej rzeczywistości. Są chwile, kiedy poszukiwanie prawdy wydaje się niekończącym się labiryntem, w którym każda odpowiedź prowadzi tylko do kolejnych pytań. W takich chwilach posiadanie odpowiedniej wiedzy może zmienić wszystko. To jest dokładnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus. Ścieżka do jasności i spokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Złap go teraz, zanim znikną edycje. Natura istnienia jest znacznie bardziej złożona, niż sugerują to tradycyjne teksty religijne. Jeśli przeanalizujemy rzeczywistość przez pryzmat fizyki kwantowej, odkryjemy świat zbudowany na częstotliwościach wibracyjnych, zakodowanych informacjach i wzajemnie połączonych warstwach istnienia. Pojęcie jednej najwyższej istoty rządzącej wszystkimi rzeczami jest uproszczeniem znacznie bardziej skomplikowanego systemu, złożonego z wielu sił, energii i inteligencji działających w różnych wymiarach. Starożytne cywilizacje rozumiały tę złożoność. Wiele kultur, od Sumerów po Egipcjan i Majów, przedstawiało nie tylko jedną boską istotę, ale wiele bóstw, z których każde reprezentowało różne aspekty stworzenia i kontroli. Przyczyna tej wielości leży w błędnych tłumaczeniach językowych na przestrzeni czasu. Termin Bóg w wielu starożytnych tekstach nie występuje w liczbie pojedynczej, lecz mnogiej. Sugeruje to, że historyczne interakcje ludzkości z boskością nie odbywały się z pojedynczą wszechmocną istotą, ale z wieloma istotami, istotami, które mogły nie być bogami w sposób, w jaki definiują je współczesne religie, ale raczej zaawansowanymi istotami posiadającymi wiedzę daleko wykraczającą poza ludzkie zrozumienie.
Implikacje tego są głębokie. Jeśli istoty te nie były nadprzyrodzone, ale raczej wysoce rozwiniętymi bytami z różnych sfer egzystencji, to to, co postrzegamy jako boską interwencję, może być po prostu formą zaawansowanej technologii lub wpływu wymiarowego wykraczającego poza nasze obecne zrozumienie. Mechanika kwantowa wprowadziła już ideę równoległych wymiarów, nielokalnych interakcji i cząstek istniejących w wielu stanach jednocześnie. Jeśli istnieją istoty z wyższych wymiarów, mogą one obserwować, manipulować, a nawet interweniować w sposób, który wydaje się cudowny dla osób ograniczonych do trzeciego wymiaru. Teksty religijne mogą więc nie opisywać woli jednego bóstwa, ale raczej fragmentaryczne relacje ze spotkań z wieloma bytami, niektórymi życzliwymi, innymi manipulującymi. Bliskość wymiarów sugeruje, że niewidzialny świat nie jest odległą, eteryczną płaszczyzną, ale czymś splecionym z naszą rzeczywistością, istniejącym tuż za progiem naszej percepcji. Naukowcy od dawna spekulują, że gdyby struktura atomowa mogła zmienić swoją częstotliwość subatomową, mogłaby przejść do innego wymiaru. Koncepcja ta jest zgodna z relacjami o niewyjaśnionych zjawiskach, widzeniu postaci, które znikają w jednej chwili, dziwnych zniekształceniach czasu i spotkaniach z bytami, które wymykają się konwencjonalnemu zrozumieniu. Wydarzenia te mogą nie być wymysłami wyobraźni, ale przebłyskami rzeczywistości z wyższych wymiarów, które chwilowo pokrywają się z naszą. Natura tych bytów pozostaje tajemnicą, jednak zapisy historyczne różnych cywilizacji opisują interakcje z istotami, które nie są zgodne z ludzkimi ograniczeniami. W przeciwieństwie do antropomorficznych, pozaziemskich postaci współczesnego science fiction, te inteligencje istnieją poza fizyczną formą, manifestując się jako czysta energia, światło lub świadome fale, które mogą przemierzać wymiary. Aby zrozumieć ich naturę, musimy porzucić sztywne postrzeganie rzeczywistości i uznać, że istnienie wykracza poza świat materialny. Wiedza zawsze była kluczem do wolności, a jednak tak wiele z niej pozostaje przed nami ukryte. Jeśli jesteś gotowy, aby odkryć to, co zostało ukryte przed ludzkością, upewnij się, że złapiesz swoją kopię e-booka, zanim zniknie. Pozostało tylko kilka kopii. Pierwszy przypięty komentarz. Podobnie jak dwuwymiarowa istota nigdy nie mogłaby dostrzec pełnego zakresu trójwymiarowej egzystencji, ludzie mogą nie posiadać zdolności sensorycznych, aby bezpośrednio obserwować wyższe wymiary.
Jednak na przestrzeni dziejów wizjonerzy, szamani i mistycy twierdzili, że komunikują się z siłami spoza sfery fizycznej. Doświadczenia te często opisują promienne postacie, istoty, które przekazują wiedzę i prowadzą jednostki w kierunku oświecenia. Niektóre tradycje odnoszą się do nich jako aniołów, ale zamiast niebiańskich posłańców w konwencjonalnym sensie mogą one być projekcjami wyższej inteligencji działającej na zaawansowanej częstotliwości, poza ludzkim zrozumieniem. Co ciekawe, termin anioł nosi interesującą językową paralelę do kąta. Z geometrycznego punktu widzenia kąty reprezentują zmiany perspektywy, punkty, w których przecinają się wymiary. Podobnie jak postrzeganie rzeczywistości zmienia się w zależności od punktu widzenia, obecność tych istot można wyjaśnić ich zdolnością do manipulowania punktami widzenia poza naszą percepcją. Jeśli istoty te działają w wymiarach, w których przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieją, wówczas ich przesłania mogą nie być prorocze w sensie nadprzyrodzonym, ale raczej spostrzeżenia pochodzące z punktu widzenia poza ograniczeniami czasu liniowego. Matematyka wydaje się być kluczem do rozwikłania tej tajemnicy. Wszechświat podąża za precyzyjnymi wzorcami numerycznymi, sugerując zakodowaną strukturę leżącą u podstaw rzeczywistości. Nawet pojęcie światła, fundamentalne dla naszej percepcji, można podzielić na częstotliwości i równania. Jeśli sama rzeczywistość jest skomplikowanym systemem wyrażeń matematycznych, to świadomość może być istotną zmienną w tym równaniu, siłą zdolną do nawigacji i wpływania na różne wymiary. Uświadomienie sobie, że wszechświat działa za pomocą kodu matematycznego, wzmacnia ideę, że istniejemy w zaprogramowanej rzeczywistości. To objawienie jest zgodne z fizyką kwantową, sugerując, że czasoprzestrzeń funkcjonuje jako rozległy system obliczeniowy, w którym informacje są przetwarzane z niezrozumiałą prędkością. Jeśli rzeczywistość jest skonstruowana w ten sposób, to sama świadomość może odgrywać rolę w dekodowaniu i interakcji z tym systemem, umożliwiając jednostkom manipulowanie aspektami istnienia znacznie wykraczającymi poza to, co uznaje tradycyjna nauka. O fizycznej rzeczywistości i świadomości mówi się w teorii od dawna, ale zapisy historyczne pokazują, że ludzie w starożytności wiedzieli o tych ideach.
Niektóre tradycje sugerują, że ludzka świadomość nie jest jedynie wyłaniającą się właściwością mózgu, ale polem energii zdolnym do przekraczania fizycznych ograniczeń. Wyjaśniałoby to, dlaczego niektóre kultury przywiązywały tak dużą wagę do badania mechaniki nieba, nie tylko w celu nawigacji, ale jako sposobu na zrozumienie głębszych praw rządzących egzystencją. W naukach szkół ezoterycznych zawsze kładziono nacisk na astronomię jako klucz do rozszyfrowania natury rzeczywistości. Na długo przed tym, jak instytucje głównego nurtu uznały pewne zjawiska kosmiczne, niezależni badacze i tradycje duchowe sformułowali teorie, które są obecnie potwierdzane przez współczesną fizykę. Trwa debata na temat tego, czy wiedza ta została zdobyta wyłącznie poprzez obserwację, czy też została przekazana przez inteligencję inną niż ludzka. Jeden szczególnie intrygujący przykład tej zaawansowanej świadomości pochodzi z nauk, które poprzedzały formalną identyfikację Plutona. Chociaż został on oficjalnie sklasyfikowany jako planeta dopiero w dwudziestym wieku, niektóre tradycje duchowe już wcześniej mapowały jego istnienie, opisując jego wpływ na cykle niebieskie z niezwykłą precyzją. Pozostaje pytanie, jak było to możliwe bez pomocy zaawansowanych teleskopów? Zrozumienie rzeczywistości wykracza poza to, co nam powiedziano. Jeśli czujesz, że czegoś brakuje w sposobie, w jaki działa świat, ten e-book może zawierać odpowiedzi, których szukałeś. Nie czekaj zbyt długo. Zostało już niewiele egzemplarzy. Anomalie te sugerują, że wiedza została przekazana przez cywilizację o zaawansowaniu technologicznym znacznie wykraczającym poza nasze obecne zrozumienie lub że istnieje wrodzona zdolność ludzkiej świadomości do uzyskiwania dostępu do informacji wykraczających poza to, co można zaobserwować za pomocą konwencjonalnych środków. Jeszcze jedną ważną rzeczą, którą to porusza, jest możliwość, że nasza wiedza naukowa na temat życia poza Ziemią jest głęboko błędna. Zamiast szukać biologicznych sygnatur, które przypominają ziemskie warunki, powinniśmy rozważyć możliwość, że inteligentne życie manifestuje się w formach poza fizycznymi ograniczeniami, istniejąc jako energia lub czysta świadomość. Związek między świadomością a materią sugeruje, że rzeczywistość jest znacznie bardziej plastyczna niż nas uczono.
Jeśli nasze myśli generują mierzalne fale świetlne, to każdy proces umysłowy ma elektromagnetyczny wpływ na otaczające nas środowisko. Oznacza to, że percepcja nie jest bierna. Aktywnie kształtuje rzeczywistość. Starożytne tradycje rozumiały tę koncepcję na długo przed tym, jak nadążyła za nią współczesna nauka. Wiele nauk duchowych podkreśla, że świat, którego doświadczamy, jest bezpośrednim odzwierciedleniem stanu wibracyjnego naszej świadomości. Nie jest to tylko filozofia, ale obserwowalne zjawisko. Sposób, w jaki woda reaguje na myśli, słowa i energię, pokazuje, że świat fizyczny reaguje na częstotliwość. Eksperymenty doktor Masaru Emoto ujawniły, w jaki sposób ludzkie emocje wpływają na krystaliczną strukturę wody. Pozytywne intencje tworzyły skomplikowane, symetryczne formacje, podczas gdy negatywna energia zniekształcała i łamała wzory molekularne. Biorąc pod uwagę, że nasze ciała składają się głównie z wody, rodzi to znaczące implikacje dotyczące tego, w jaki sposób nasze myśli wpływają nie tylko na nasze zdrowie, ale także na naturę rzeczywistości, której doświadczamy. Jeśli świadomość wchodzi w interakcję z polami energetycznymi, to opanowanie wewnętrznej wibracji staje się niezbędne. Istnieją osoby w historii, które zdawały się posiadać intuicyjne zrozumienie tej zasady, manipulując swoimi polami energetycznymi, aby zmienić swoje warunki fizyczne, a nawet wpływać na osoby wokół nich. Niektóre teksty religijne i ezoteryczne opisują oświecone postacie, które mogły leczyć samą swoją obecnością, nie z powodu mistycznych mocy, ale dlatego, że opanowały zdolność kierowania energią o wysokiej częstotliwości. Dotyczy to również wpływu otoczenia na nasze samopoczucie. Niektóre miejsca rezonują z częstotliwościami, które zwiększają klarowność, kreatywność i spokój, podczas gdy inne drenują energię i powodują stres. Monolityczne miejsca, takie jak Stonehenge lub piramidy w Egipcie, zostały zbudowane w określonych punktach energetycznych, miejscach, w których zbiegają się naturalne prądy elektromagnetyczne Ziemi. Struktury te nie były jedynie ceremonialne. Zostały zaprojektowane w celu wzmocnienia i skupienia energii, umożliwiając tym, którzy do nich weszli, połączenie się z wyższymi stanami świadomości.
Jeśli energia jest podstawą wszelkiego istnienia, to zrozumienie jej przepływu jest kluczem do odblokowania ludzkiego potencjału. Nie jesteśmy tylko biernymi obserwatorami wszechświata, jesteśmy aktywnymi uczestnikami skomplikowanej sieci częstotliwości wibracyjnych. Udoskonalając własną energię, możemy zmienić naszą percepcję, uzdrowić nasze ciała i rozszerzyć naszą świadomość do poziomów, które kiedyś uważano za niemożliwe. Splątanie kwantowe zapewnia przekonujące ramy dla zrozumienia, w jaki sposób wpływ ten wykracza poza indywidualną świadomość. Jeśli dwie cząstki, raz połączone, pozostają połączone niezależnie od odległości, to wynika z tego, że ludzka świadomość, która działa na podobnych zasadach elektromagnetycznych, może również przekraczać fizyczne ograniczenia. Może to wyjaśniać, dlaczego niektórzy ludzie czują się naprawdę związani z bliskimi, nawet jeśli są daleko, i dlaczego mają chwile synchroniczności, które nie mają sensu. Im dalej patrzysz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, jak wiele zostało przed nami ukryte. Jeśli chcesz połączyć kropki i zobaczyć szerszy obraz, nie przegap tego ekskluzywnego e-booka. Zostało już tylko kilka egzemplarzy. Implikacje tego zjawiska wykraczają poza relacje osobiste. Jeśli myśl może zmieniać struktury fizyczne i pola energetyczne, to możliwe jest, że sama wiedza nie pochodzi z mózgu, ale jest dostępna z rozległej sieci informacyjnej, co niektóre tradycje nazywają zapisami Akaszy, archiwum wszystkich ludzkich myśli i doświadczeń istniejących poza czasem i przestrzenią. Oznaczałoby to, że przełomowe pomysły i postęp technologiczny nie zawsze są odkrywane, ale raczej pobierane przez tych, którzy są w rezonansie z tymi wyższymi częstotliwościami. Rola biofotonów w tym procesie jest szczególnie intrygująca. Te cząsteczki światła emitowane przez żywe organizmy pokazują, że ciało nie jest jedynie fizycznym naczyniem, ale świetlistą istotą. Badania wykazały, że emisja biofotonów wzrasta, gdy ciało przechodzi stres lub leczenie, co sugeruje, że światło jest aktywnie zaangażowane w funkcje biologiczne. Starożytne teksty wskazują na czasy, w których pierwsi ludzie promieniowali światłem, co znajduje odzwierciedlenie w przedstawieniach oświeconych istot z aureolami lub świetlistymi aurami. Jeśli melanina w swojej najczystszej formie ma zdolność do interakcji ze światłem, to może funkcjonować jako kanał do transmisji energii, co dodatkowo wzmacnia ideę, że ludzka świadomość jest głęboko powiązana z siłami elektromagnetycznymi.
Jeśli ta wiadomość daje ci do myślenia i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarz. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Współczesny świat jest jednak skonstruowany tak, aby tłumić tę świadomość. Wprowadzenie syntetycznych chemikaliów, zanieczyszczeń i sztucznych częstotliwości zakłóca naturalny stan energetyczny organizmu, przytępiając percepcję i osłabiając siłę woli. Testosteron, hormon związany z asertywnością i manifestacją, stale spada z powodu zanieczyszczeń środowiska, zmieniając fundament ludzkiego popędu. Jeśli zdolność do kształtowania rzeczywistości jest powiązana z siłą energetyczną, to systemowe osłabienie jednostek służy jasnemu celowi – zapobieganiu pełnej realizacji ludzkiego potencjału. Uwolnienie się od tych ograniczeń wymaga zrozumienia interakcji między energią, częstotliwością i świadomością. Ci, którzy opanowali tę wiedzę, nie tylko poruszają się po rzeczywistości, oni ją przekształcają.